Jeśli nie macie pomysłu na lunch w knajpie lub też szybko musicie ugotować obiad, to dzisiaj chciałbym pokazać Wam super proste, drobiowe curry gotowe w mniej niż trzydzieści minut. Zapraszam! Cześć, tu Michał Orłowski i jesteście na kanale Chef's Gear Polska. Ponieważ ma być szybko, bo czas to pieniądz, od razu zabieramy się do roboty. A ponieważ przepis jest naprawdę minutowy, warto zacząć od przygotowania sobie ryżu. Na oleju podsmażam pierś kurczaka pociętą w dość grubą kostkę i po około minucie dodaję cebulę i wszystkie przyprawy, czyli tarty imbir, tarty czosnek, przyprawę curry, mielony kumin, paprykę, kolendrę, cynamon, pieprz i sól. Wielbiciele ostrej kuchni mogą dodać pieprz cayenne lub chilli. Gdy cebula lekko się zeszkli, dodaję koncentrat pomidorowy, siekane pomidory z puszki i wszystko zalewam mlekiem kokosowym. Doprowadzam do lekkiego wrzenia i dodaję nieco warzyw. Moim zdaniem najlepiej pasują marchew, groszek i szpinak. Teraz redukuję do pożądanej gęstości, a jeśli nie chcemy, aby warzywa za bardzo zmiękły, można sobie lekko pomóc mieszanką skrobi z wodą. Ale ja lubię taką nieco rzadszą konsystencję. Na koniec podaję curry w miseczce z ryżem i dekoruję sporą ilością dymki. I to tyle. W mniej niż trzydzieści minut mamy pyszną, aromatyczną curry. Co powiecie na takie ekspresowe danie? Jeśli spodobał Wam się ten przepis, koniecznie dajcie łapki w górę, a w komentarzu napiszcie, jakie Wy macie pomysły na pierś lub inne szybkie danie poniżej trzydziestu minut. Przy okazji pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych naszych przepisów. A ja dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Smacznego!